Witam wszystkich zgodnie z prośbą jednego użytkownika, który tam po prostu mnie ogląda. Niechętnie, bo niechętnie, ale kiedyś obiecywałem, że zamówię też wersję Pro, bo ten telefon 16 miałem zwykłą. No i tam recenzja moja jest, a raczej taka, bym to powiedział, subiektywna opinia i tu w sumie to będzie tak samo. No, nie bierzcie tego, co ja mówię, za 100% obiektywną prawdę. To są moje takie prywatne odczucia i porównania do dość starszych telefonów, no bo tu mam dziesiątkę w skórzanym etui tekstem, bo ja tak uważam. Dbałości, dbania o środowisko, zielonych ładów i innych, Apple usunęło skórę jako materiał, a skóra tutaj jest genialna, uważam, plus przyciski metalowe i to etui robi robotę w tych właśnie starszych iPhone'ach naprawdę sporą. Po prostu czujesz w ręce, że masz coś jakościowo drogiego i porządnego i tak dalej. No skóra się też ciekawie, powiedzmy, zachowuje przy pocie i w ogóle jak się starzeje, to ona się po prostu nie niszczeje, ona się pokrywa taką pateną, czy jak to się nazywa. A niestety po 2 tygodniach gumowe etui Apple'a za 250 zł, co według mnie nie jest warte nawet 40 zł, zaczyna się już delikatnie wycierać. Nie wiem, czy tu będzie widać, ale odciski palców na nim robią się dość spore. No, kolejna sprawa to właśnie jest tutaj przy tej belce, gdzie tu się w sobie wykonuje gesty, tak? Jest część gumy, która no generalnie cały czas mi zahacza o palec. W starszych etui tego nie było. Czyli tak stricte, jeśli chodzi o użyteczność tego telefonu, o wygodę użytkowania, ja wolę starszy telefon. Gdzieś nagrałem, ale lustrzankę słabo ustawiłem. Odblokujmy. Jakość samych paneli OLED. Według mnie, i będę się tego trzymał, stary Samsung, bo tu jest Samsung, wyświetla kolory żywiej, lepiej, nie są wyblakłe i jasnością nie odbiega, chociaż na parametrach technicznych Apple pokazuje zupełnie co innego, od tego panelu, który zapewne będzie właśnie chińskim panelem od chińskiego producenta. Apple przy starszych telefonach jeszcze nie miał współpracy z Chińczykami, miał współpracę z Samsungiem. Ja czuję te 100 Hz tutaj, powiedzmy, że tak, chociaż najbardziej czuję w tym telefonie to, że on jest mega szybki, przez co? Przez procesor, który tu zastosowano. Ten procesor spokojnie napędzałby nie jednego peceta. Miniaturyzacja tu jest na plus, trzymanie baterii, no cały dzień na tej baterii wytrzyma. Nie jest jakoś spektakularnie, ale też nie jest najgorzej. Ten telefon jest warty według mnie 3000, on nie jest warty 5000, bo poprzednie modele nie odbiegają od niego praktycznie niczym, a te inteligentne funkcje wymagają języka angielskiego i Siri w języku angielskim. A nie dość, że Apple, jak się okazuje teraz skandal, podsłuchuje te rozmowy Siri, pracownicy podsłuchują, no po polsku by nie zrozumieli, <laughs> bo nie ma polskiego Siri. No właśnie, no to też nasz rynek traktują po macoszemu i nie ma tego Siri po polsku i raczej nie będzie. Czyli te wszystkie funkcje, które sprawiają, że ten telefon, powiedzmy w stosunku do tam 14, 15 byłoby warto kupić, są u nas nieużyteczne. Kolejna sprawa, aparat. Oglądajcie moje stare shorty, to zobaczycie, Poprzedniej, tak jeszcze starsze, zobaczycie jakość dźwięku, dużo gorszą i zobaczycie też jakość obrazu. On w makro robi świetne zdjęcia, ok, ale przy nagrywaniu, no przy świetle takim z żarówki ten aparat nie daje rady. Nie wiem czemu, zmieniałem ustawienia, sprawdzałem, szału nie ma. Jest to samo co w wersji zwykłej 16. Jakbym miał wybierać, jak już bym miał nowy telefon kupować, czy 16, czy 16 Pro, szczerze kupiłbym zwykłą 16, nie dopłacałbym do Pro. Może jest trochę lżejsza, bo ma te tytanowe boki i tak dalej, ale to są takie marginalne różnice, że nie wiem, ile to nawet teraz kasy trzeba dopłacać, czy tysiaka, czy coś, ale to nie jest warte według mnie dopłacania, nie? No i kolejne testy, no ja nie będę też robił testów jakichś prędkościowych, jakichś wydajnościowych, to wszystko macie na necie, to jest moja taka subiektywna opinia. Wielkość jest ok, on nie jest jakiś mały, nie jest jakiś duży, wielkość w przypadku moim, kiedy ja lubię małe telefony, nie jest jakaś, że mi wadzi, że mi przeszkadza. Fajnie, że jest kabel USB-C, no bo to jest jakby już teraz standard, Unia wymusiła. Ktoś mi napisał, że Always on Display też można włączyć czarny i faktycznie włączyłem. Czy to się tak przydaje? Nie wiem, bo godzinę to można i na zegarku sobie, że tak powiem, oglądać. To nie wiem, czy to jest jakieś genialne, no ale jest. I feature, który w Samsungach był już prawie, pewnie z dekadę temu, a w Nokiach, kto pamięta N9 Nokia, tam kiedyś miałem, to też taki feature był na OLEDzie. Apple to wprowadziło po wielu, wielu latach, coś tam zmodyfikowało, że niby tapeta może być, żeby powiedzieć, że są innowacyjni od starych. Co mnie jeszcze delikatnie wkurza, to brak tego przełącznika. Bo ja nie mam tego przełącznika do wyciszania, a akurat jego, wyobraźcie sobie, ja używałem. A ten przycisk ustawiłem sobie na latarkę, no bo tutaj w tym, o właśnie, w tym telefonie jest Force Touch jeszcze stary, że mocno nacisnę i ta latarka się włączy, tak? Wyczuwa siłę nacisku. A w późniejszych telefonach już obcięto fizycznie normalnie panel i obcięto z tej funkcji mocnego naciśnięcia i jedynie można dłużej nacisnąć, przez co to się często niestety włącza w spodniach i tak dalej, ta latarka świeci, zużywa baterię. No ale dobrze, że da się ją stąd usunąć całkiem i no właśnie ustawić na ten przycisk. To jest jakiś plus, tylko że wiecie, no, jeśli Apple robi coś, jakby łata swoje dziury, swoje problemy innymi rozwiązaniami, no to to nie jest innowacyjne. To jest po prostu rozwiązanie jakiegoś problemu, który sami stworzyli, po prostu tnąc koszty, bo cięli koszty, tworząc panel, który nie ma funkcji zintegrowanej ze sobą wyczuwania siły nacisku, więc to też jest wada, tak? Kolejna rzecz, przecież Apple się śmiało. Śmiało się totalnie z przycisku i wertykalnego, znaczy nie wertykalnego, tego poziomego, tak, trybu trzymania i z przycisku aparatu, ze spustu. Oni z tego się pierwsi wyśmiali i usunęli. A teraz hipokryzja, czyżby? No tak, bo wracają z tym przyciskiem. Przez etui ten przycisk działa, tylko szczerze wam powiem, na początku byłem zajarany tym. Tam można zoomować, opcje zmieniać i tak dalej. No nie używam tego. Może ja jestem jakiś przyzwyczajenie, mam coś, nie wiem, nie używam tej funkcji ja przynajmniej totalnie, nie? Ale zobaczcie jeszcze właśnie, jak teraz patrzę, jak już stricte gabaryty, no ten telefon jest grubszy od starej dziesiątki w etui nawet, nie?
No i aparat wystaje, no ale no trudno, no ja wolę takie coś bardziej, co mi nie wystaje, co po prostu mi nie tańczy po stole. No fajny telefon, tylko szczerze ten design jak na te czasy, nie? Jak na te czasy i jak kiedyś Apple robił, a jak robi teraz, no to ja widzę, że to jest spadkowo, nie? Już nie czuć, że to jest taki telefon premium. Chińczycy podskoczyli z jakością, Koreańcy, no Samsung też, a Apple, według mnie przynajmniej, Apple nie robi jakiejś innowacji, rewolucji. No i z designem oni się gdzieś tam zatrzymali i teraz tylko cięcia kosztów, wywalać drogie materiały pod pretekstem ekologii, wpieprzać jakąś gumę. No tak jest niestety. Tak samo ma się sprawa z tą inteligentną wyspą. Ja w ogóle totalnie nie korzystam z funkcji jakby, nie wiem, łatania, znaczy maskowania tego, bo to jest maskowanie tego, że zrobili wycięcie w ekranie w tym roku. No, na Face ID, no jest to wycięcie, jest tu kamerka, to ma jakąś niby funkcjonalność. No ja z tej funkcjonalności nie korzystam i traktuję to po prostu jako maskowanie kolejnego jakby problemu, który sami stworzyli i nazywanie to featurem. No to jest coś w stylu Apple. Szkoda, że tak robią, no ale z plusów, ale to i na shortach mówiłem, no jest tytan. Użycie tytanu, no tak jak, nie wiem, w samochodach wyścigowych, motocyklach, gdzieś tam w aerospace, jakichś właśnie rzeczach ultra drogi się to wykorzystuje, jest czymś naprawdę premium. Tytan jest lżejszy, a jednocześnie jest mocniejszy, wytrzymalszy na uszkodzenia mechaniczne, no i wyginanie inne, tak naprawdę inne uszkodzenia, aniżeli stal. Przez co raz, telefon no w sumie fajnie leży w łapie, jest dość przyjemne, to nie robi się takie zimne na przykład jak stal, nie wiem, jakoś tak jest, ten metal jest przyjemny w dotyku, jest zaokrąglony, no i przez to telefon jeszcze jest lekki, jak na swoje gabaryty ten telefon naprawdę jest lekki. Także tu jest plus użycia tego materiału. Oni też się nauczyli, bo na początku mieli problemy, te telefony się przegrzewały na niektórych aplikacjach i tak dalej, ale w tym modelu tych problemów totalnie nie ma przy tym procesorze już w ogóle. Self-service. Można sobie wymienić z tyłu pierwszy raz chyba szkło, tak? Nie trzeba całego korpusu i to samodzielnie. To jest ogromny plus. Wyświetlacz tak samo, głośniczki w środku, inne pomniejsze rzeczy. No aparat fakt, że na self-service tam widziałem 1200. Przebitki wam tam wbiję z tego, no ale no jest taka możliwość i można ominąć serwis autoryzowany, no i to urządzenie. Czy Unia wymusiła, czy nie Unia, czy Apple zrobiło trochę PR-owo, czy nie, to nie zmienia faktu, że jakby no da się naprawiać, porównując do poprzednich modeli, nie? Jak ja bym miał dawać ocenę temu telefonowi, to bym dał takie 7, bo tu jest jeszcze miejsce na improvement, szczególnie w aparatach. Nie wiem, czy software'owo to zrobią, bo generalnie powinno to nagrywać świetnie. Robi fajnie zdjęcia w makro, no <laughs> ale nagrywanie shortów, jak pooglądacie moich, po prostu jest słabo przy świetle takim, no nie dziennym, żarówkowym, bo dziennym jest jeszcze w miarę okej. Może jakiś fotograf mi napisze, z czego to wynika, nie wiem, ja ustawienia różne sprawdzałem i tak samo jest w zwykłej 16 i tak samo jest w Pro. No to tak to pokrótce wygląda. 7 na 10 bym dał. Według mnie telefon warty 3 koła, nie warty jest 5 koła.
No, jak was kurde stać, to okej. Jak was nie stać, to te pieniądze lepiej rzucić, jak w moim przypadku, w cokolwiek innego, a używać po prostu starego, dobrego telefonu. Ten telefon ma też jakieś tam wady wieku dziecięcego, będą to poprawiać oprogramowaniem. Tak teraz się tworzy produkty. Nie wypuszcza się czegoś już idealnie działającego, nie. Po prostu to się łata. Ludzie zgłaszają problem z tym, z tamtym, owamtym. No i programiści gdzieś tam to poprawiają. Według mnie ten telefon, tak jak właśnie się będę powtarzał, 3000 warty, 5 koła nie warty. Jakbym miał kupować nową szesnastkę, kupiłbym podstawową wersję, nie kupiłbym Pro, bo nie widzę różnicy totalnie w aparacie. No może ten Tytan troszeczkę przemawia za tym Pro, ale to jest takie pół punktu, to nawet nie jest jeden punkt. No i akurat ten kolor biały, ale to już kwestia gustu, mi nie podsiadł, nie? No i to są takie moje wrażenia. Pamiętajcie, że to nie jest żadna recenzja, to są moje po prostu subiektywne opinie. Możecie to oglądać, nie musicie, możecie sobie coś z tego wziąć dla siebie. Jak weźmiecie jakąkolwiek sugestię moją, czyli kupić starszy poprzedni model w dużo niższej cenie, ale starać się nowy, nie na rynku wtórnym, w sensie nieużywany, no to będziecie bardziej zadowoleni. I nawet 12, nawet 13, nawet 14, one będą bardzo długo wspierane przez iOS i tak dalej. Bym polecał, bo kurde, są tak znikome różnice, że nie ma sensu walić 5 koła za telefon. To jest moje zdanie.